Jakaś flaszka leży. Co to jest? Coś tu ktoś wywalił. O kurde, jakiś list tu jest. Cześć, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj niedziela. Przyjechał do nas nowy nabytek. Musimy go teraz poskładać. A mianowicie jest to pług czteroskibowy. Kupiliśmy nas pługa z ujkiem Vario. Teraz trzeba poskładać. A już był problem, bo wczoraj babka miała moja kasa jeszcze, nie z tego, z rzepaku.
No.
No dziadek mi przynosi taki plasterek, że tu babka dała.
No.
Przeliczyłem dwa tysiące.
No.
No a druga kubka była siedem i pół, nie?
No.
No i już nie wiadomo kaj.
Dół odkręcę. Chyć. Umie ta śruba. No. A to dziś rano.
No teraz jak przyjechał, nie?
No.
A babka w kościele.
A ta jeszcze czekała, aż zupa zewrę. Ona wy... Ty zadzwonił, ona wylazowała już, a ja musiał na kibel lecieć, <laughs> kurwa. Kurwa, to wszystko ciężkie, chujstwo. Wiesz? Ja pierdolę, tego nie idzie dźwignąć. To w ziemi wlezie one tam coś.
Czekaj, bo to...
No kurwa, jakoś zablokowane.
Nie idzie tym.
Nie idzie, bo one źle obrócone.
Aha.
Pójdź go do mnie do przodu. A nie idzie dźwignąć.
<laughs> Czemu nie idzie?
Nie wiem.
Bo się wbiło to chyba. No.
Dobra. Czekaj, ja będę trzymał kółko. Co robić?
Nie wiem.
Co? Dobry.
Dobra. Czekaj, on o bolcu go dał.
Co, bolcu?
Pierwszy bolec.
No to pierwsze ta skiba musimy dać.
Dobra. Ojejku, jejku. Ale syfu się naleciało do tego filtra wstępnego. Trzeba go wyczyścić.
No tak, tak. Yy, przelazuje przez to.
Prze, przez co przelazuje?
No tu mi wylos z tej strony aż.
No to, to się dociągnie go. Ta podkładka go dociągnie.
No dobra.
Nie mam takiego klucza.
Co to jest? dziewiętnaście? Nie, dwadzieścia dwa. Kaj może do orania. Jeszcze się pytałem.
Sitka.
Aha, usługa.
A i tu, kurwa.
Co?
Dziura celowo, kurwa. Aż się tym poruszył.
Się nie wciągnie. Trzeba wbić.
Co wbić?
A ten kołek.
Skąd wiesz?
No bo nie wciąga się, a już nie idzie.
Aha. Ten tam kołek.
Czekaj.
Na co?
Ty to kółko tam chciałeś dać.
Nie pierdol.
E, idę do wujka teraz. Testujemy nasz nowy pług. E, rabe werk czteroskibowy Vario. Pierwsze próby, pierwsze próby z Ferdkiem wujka. E, widać, że rozciągnięty chyba jest na maksa. Za koło. Nie, nie jest na maksa chyba. Ale ciężko ma Ferdynand. Nie ma szybkości, nie ma prędkości.
A zapalniczka wziął?
No.
E, już jest problem.
Jaki?
E, kurwa, już wystarczy jak dotąd. Obejrz. E, na oko obejrz, jak głęboko jest zworane teraz.
No.
A to co tu robię?
No ale to masz pierwszy przejazd. To masz pierwszy przejazd, może ci na podnośniku trzymało.
Zawsze na podnośniku trzymam Marcin. I na kół. Robię tak to jest.
Słabo widać pod słońce. Tam będzie lepiej. Liniuje się najpierw, dopiero się obraca. I idzie nazad. Trochę długo, ale wspomaga obrót, także spoko. Dobra, tu już ładniej wygląda, ale widzę koła skręcone, czyli chcę go wyciągnąć na zewnątrz. Trzeba dopchać do bruzdy. I jeszcze to kółko spłycić. Jeszcze za głęboko jedzie. O, jak dymka puścił. Ciekawe jak Johnny pójdzie. Ale tak to nie kopci pod obciążeniem. John to zadymi. Teraz rozstawiony na maksa. czterdzieści osiem centymetrów na skiba. Ferdek sto koni. Trochę jeszcze trzeba liniowanie. Nie wiem, siła ciągu, jak to się nazywa. Bo wyskakuje z strona zaoranego jakby. Ale bierę za koło. Taką szerokość to już jest. Jest git. Ale ciężko mu. Mój Ferdek by zdechł. Ten jest mocniejszy jakiś. Muszę tam tego mojego ogarnąć.
Jak to idzie, no. To jest dość tako lekko ziemia. Jakaś flaszka leży. Co to jest? Coś tu ktoś wywalił. O kurde, jakiś list tu jest. Co to takiego? Odkręcimy, sprawdzimy. O kurde. Syngenta Challenge. Witaj, zostałeś wybrany, tylko pięć osób weszło do gry, każdy ma to samo zadanie. Nasiona muszą być posiane, plony zebrane. Nadzieja w ich ochronie. Wykorzystaj dobrze ten sezon. Stoisz na straży zdrowych zbiorów. Działaj aktywnie, by zapewnić nam jak największy plon. Prawdę musisz poznać jak największą. Prawdę musi poznać jak największa ilość widzów. Ilość łapek się liczy. Zmień rzeczywistość polskiego rolnictwa. Środki i nasiona dostaniesz od Syngenta, a w twojej ręka, a w twoich rękach przyszłość rzepaku. Toprex razy trzy, Zetrola i Karate Zeon gwarantują sukces rzepaku. Floretta to odpowiedź. Czas płynie, działaj, reguluj. Re, działaj, reaguj, zmieniaj rzeczywistość. Start siewy rzepaku, koniec żniwa. Nie czekaj, siej, uprawiaj, zbieraj. Start. O kurde. Syngenta Challenge. Zostałem nominowany. Wracam już z kamerą. Pług wytestowany. Ja przewoziłem nawozy. Muszę teraz sobie przykryć. Tamte też muszę ich poprzestawiać. O kurde, bolec stracił jakaś. Ulala. Ulala. Trzeba nowy bolec dorobić. Eee, ciekawy kaj. Kaj byłem ostatnio. W polu jedynie. Dobra, przykryjemy sobie nawozy i idziemy do pługa. Pokażę wam ten nowy nabytek, już poskładany w całości, wytestowany, wy, wyorany pierwsze pół hektara. Tu mam jeszcze polifoska, sól potasowa, no, ale to wiecie. Dobra, to sobie to przykryjemy, bo jutro ma padać. To już do tego nie padało. Styknie. To całe nie styknie. Ale tu jeszcze jest taka mniejsza. To styknie. Dobra, tak. Tak, a najpierw ta. O kurde, ale tu dziura się zrobiła. Coś tu wyżarło. Dobra, przykryję, idziemy do pługa. A więc jest to pług rabe werk. Star variant to sto dwadzieścia. Szerokość orki od dwudziestu ośmiu do czterdziestu ośmiu na skiba Vario. U wujka to Vario jakoś nie chciało działać. Tutaj jak się schował siłownik do końca, to Ferdek nie miał siły go wypchnąć. Z Johnem my jeszcze nie testowali, obejrzymy jak będzie z Johnem. Ale tak dość fajnie orze. No ale to wszystko później się okaże po kukurydzy na przykład.
No i co? Teraz mamy pług czteroskibowy. E, no to tamte dwa Krone Mustang od Ujka i mój Frost Mosel pójdą na sprzedaż, myślę. E, a ceny, no to nie wiem. Nie wiem, jeszcze to wszystko się okaże. Na razie nie wystawiam. E, jeść nie woło, niech leży, niech stoi. Tak. Kiedy będę musiał coś orać, no najprędzej mam taką łąkę do zaorania. To tam, ale czy tam jechać od razu teraz, czy pierwsze sobie zrandapować? Chyba pojadę pierwsze Roundupem, żeby to trawa spolić, a dopiero później orka za jakieś trzy tygodnie. Obejrzymy. Dobra, tak wygląda pług. No, pług jak pług, nie ma się co rozdrabniać. E, tu jest ponapawywany jakimiś twardszymi elektrodami podobno. E, bo to taki już, nie wiem, czy to już było fest wytarte i to napawali chyba fest wytarte, bo to widać, że ubytek jest. Ale ogólnie pług jest prosty. Fajnie idzie. No ale to okaże się z Johnem, na ile uciągnie. No Ferdek na maksa ciągnął, ale powoli, pięć na godzinę. Ale ciągnął. Dobra, to tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, na razie, hej.